Witajcie widzowie R S M P T V. Zapraszam Was na rajdowy tydzień, czyli podsumowanie ciekawostek związanych z polskimi rajdami z minionego tygodnia. Tylko z pozoru niewiele się działo, bo wiadomo, wszyscy czekamy na inaugurację Profi Auto Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski, ta już w kolejny weekend, ale w minionym tygodniu pojawiła się informacja związana z publikacją listy zgłoszeń do W R C Rajdu Safari. I cóż w tym ciekawego dla polskich kibiców? Myślę, że wielu z Was już o tym słyszało, a jeśli nie, to właśnie przedstawiam Wam naprawdę petardę, super wiadomość. Na tej liście znajduje się jedno bardzo ważne dla Polaków nazwisko. Nazwisko Zasada. Sobiesław Zasada. Trzykrotny mistrz Europy w latach sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem i siedemdziesiąt jeden i również trzykrotny wicemistrz Europy. Przypomnę Wam czasy, kiedy nie było jeszcze Mistrzostw Świata przed siedemdziesiątym trzecim roku, czyli tak de facto ten tytuł, te tytuły wywalczone przez pana Sobiesława to są równo, równoznaczne z tytułami Mistrzów Świata. Pan Sobiesław ma dziewięćdziesiąt jeden lat i wystartuje w rajdzie Safari. Na jego prawym fotelu zobaczymy Tomasza Borysławskiego, również bardzo doświadczonego pilota, a pojadą Fordem Fiestą Rally trzy, zatem najnowszym modelem rajdówki z krakowskiego M-Sportu. Pan Sobiesław startował w rajdzie Safari już osiem razy, raz nawet był na drugim miejscu, był to bodajże rok siedemdziesiąty pierwszy właśnie i startował wtedy Porsche dziewięćset jedenaście. Również drugi był, ale w kategorii samochodów produkcyjnych w dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy na jego prawym fotelu zasiadła jego małżonka. Jechali wtedy Mitsubishi Lancerem Evolution trzy, czyli też już kultowym dzisiaj samochodem rajdowym, bardzo mm, takim pożądanym przez kolekcjonerów klasyków rajdowych. Start pana Sobiesława może niektóre osoby mogą postrzegać jako taką próbę dowiezienia się do mety, ale ja uważam, że tutaj nie możemy na pewno skreślać możliwości naszego kierowcy. Pan Sobiesław mimo wieku jest w świetnej formie i deklaruje, że będzie chciał po prostu poczuć się dobrze znowu w samochodzie rajdowym. Nie jedzie tylko po to, żeby się przejechać. Dostrzegło to W R C kropka com i również na właśnie oficjalnej stronie Mistrzostw Świata bardzo pozytywny, e, krótki artykuł na temat powie-, pana Sobiesława się pojawił. W rajdzie Safari wystartuje też, wystartuje też Daniel Chwist z Kamilem Hellerem. Oni pojadą w kategorii W R C trzy, co sprawi, że pod nieobecność Kajta i Maćka będziemy mieli jeszcze jedną załogę, której będziemy mogli w tej rundzie Mistrzostw Świata kibicować. Do rajdu Safari jeszcze jednak trochę czasu i więcej na temat tego rajdu dowiecie się z moich vlogów na Motopasjach Kamila, a my przechodzimy do kolejnych wiadomości związanych z rajdami w Polsce.
I właśnie pochylimy się nad listą zgłoszeń również do rajdu z M I T, do pierwszej rundy Profi Auto rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, a ta już za tydzień. Na liście zgłoszeń, e, połączonych rund, wiadomo, Mistrzostw Polski i Mistrzostw Litwy widnieje aż sto dziewięć załóg, sto dziewięć pozycji, w tym czterdzieści zgłoszonych jest przez Polski Związek Motorowy, czyli czterdzieści będzie brało udział w Mistrzostwach Polski. Aż czterdzieści dziewięć samochodów będzie miało napęd na cztery koła. Bardzo duża część załóg litewskich to Mitsubishi Lancery, to, to jest troszeczkę już starsze samochody, ale mimo wszystko to są szutry, to jest rajd na szutrach, rajd, na którym nawet słabszy, nawet starszy samochód zawsze pojedzie tym bokiem, zawsze da kibicom więcej radości. Wśród załóg, na które na pewno warto zwrócić uwagę, to Callum Devine i James Fulton. Oni są bywalcami Mistrzostw Europy. W zeszłym roku walczyli w kategorii juniorskiej Mistrzostw Europy, między innymi z naszym duetem Marczyk-Gospodarczyk. I oni pojadą w rajdzie z M I T w ramach treningu przed właśnie inauguracją E R C w, na rajdzie Polski. Wystartują swoją Fiestą Rally dwa. Wspominałem Wam także już o tym, że na rajd z M I T wybiera się Erik Kajs z Rindriszką Żakową, a ja myślę, że też polscy kibice będą z ciekawością przyglądać się samochodowi W R C, który pojawi się na tym rajdzie, a samochód ten to będzie Mini W R C załogi Walerii Gorban, Siergiej Larens. Oni są dość doświadczoną załogą Mistrzostw Świata. Kilka lat temu Walerii startował pełny cykl W R C właśnie tym samochodem Mini, więc jest to na pewno załoga, która powinna być szybka i na której poczynania na rajdzie warto zwrócić uwagę. A po każdej tegorocznej rundzie Profi Auto Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski przyznawana będzie też zupełnie nowa nagroda. Nie będzie to nagroda dla załogi zwycięskiej, drugiej czy trzeciej. Będzie to nagroda dla tej załogi, która trasy odcinków specjalnych pokonywać będzie w najbardziej spektakularny sposób. Nagroda ta nazywać się będzie Kuzi Flat Out Trophy. No jak sama nazwa wskazuje, przyznawać ją będzie Leszek Kuzaj, znakomity kierowca, wielokrotny mistrz Polski, kierowca, który słynął z bardzo spektakularnego stylu jazdy, no i też wielu nieukończonych przez to często rajdów. Leszek Kuzaj wraz z promotorem Profi Auto Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski będzie tą nagrodę przyznawał właśnie takiej załodze po każdej zakończonej rundzie tegorocznego polskiego czempionatu. A jak już mówimy o tym, co będzie się odbywać po zakończeniu rund, to oczywiście będą publikowane kolejne materiały na R S M P T V, kolejne odcinki Studia Rajdowego. Pierwszy jest już na kanale, zapraszam Was do tego, żebyście go obejrzeli. Spotkał się on zresztą z całkiem pozytywnym Waszym przyjęciem, za co dziękuję w imieniu kolegów i w imieniu całej ekipy R S M P T V. Zapraszam Was już teraz na kolejne odcinki Studia Rajdowego i jeszcze jedna wiadomość na sam koniec. Zapraszam Was także do tego, aby w trakcie trwania rajdu z M I T śledzić radio rajdowe. Karol Ferenc, również postać znana Wam na pewno, będzie prowadzić na żywo radio rajdowe z trasy rajdu z M I T. Na pewno usłyszycie w tym radiu wiele informacji na temat bieżącej sytuacji na rajdzie. Co do szczegółów związanych z tym rajdem, odsyłam Was oczywiście do naszych social mediów i na nasz kanał. I to już wszystko, co chciałem Wam powiedzieć w dzisiejszym rajdowym tygodniu. Mam nadzieję, że były to dla Was ciekawe informacje. Jeśli tak, pamiętajcie o kciuku w górę, pamiętajcie o subskrypcji R S M P T V i do zobaczenia za tydzień.